Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jadę lawetą po Mitsubishi ASX. Fajny kolor, sami zobaczycie. Ja już ten samochód widziałem, byłem zaliczkować 2 dni wcześniej, ale bardzo późno, o 22 byłem, także nic nie nagrywałem, bo było ciemno. ASX 2014, pierwsza rejestracja, 1.6 benzyna, 150 tysięcy przebiegu, czujniki cofania przód, tył, kamera cofania. Bardzo ładny, bezwypadkowy, fajny crossover. Ja już dojeżdżam na miejsce, słuchajcie. O, jakie ładne domki. I samochód stoi tu, zobaczcie. Piękny ASX. Ja parkuję. O, tak autko wygląda. Samochód bezwypadkowy. Ładny kolor. Spójrzcie. Także ja go ładuję. Dopełniamy formalności. Wyjeżdżam tym autem i pakujemy na lawetę. Fajna, spokojna dzielnica. Zobaczcie, ładuję już to auto. Pan musiał jechać do pracy, bardzo się spieszył. Kolejne auto, które sobie kupił, nie wiem czy widzieliście, też w tym samym kolorze. Fajny kolorek. Ja go ładuję już na lawetę. No i słuchajcie, jeszcze taka niespodzianka dla przyszłego kupującego. Komplet kół zimowych, nowe opony z alufelgami. Także super, zobaczcie. Pan mi dał na święta słodycze dla dzieci i wino dla żony. Także no fajne zachowanie ze strony sprzedającego. Wjeżdżam już na lawetę. Spójrzcie na przebieg. 154 953, czyli można powiedzieć 155. Jadę od razu autem na przegląd. Jutro będzie zarejestrowane. Ładne fotele. Auto już na lawecie. Zobaczcie jeszcze fotel kierowcy. Też cały niewytarty. Zakładam pasy, chowam najazdy.
Letnie opony też bardzo ładne. Zobaczcie, 17-calowe koła. Podłoga zdrowa, bardzo ładna. Zobaczcie, cały nowy wydech. Samochód już spięty pasami, gotowy do transportu. Jedzie do Polski. Zobaczcie, hak wypinany, jest kluczyk do niego. Opony Michelin. Słuchajcie, zapraszam Was do kolejnego odcinka z prezentacji tego modelu. Ja go już umyję, przygotuję do sprzedaży i zrobię drugi film. Także do następnego odcinka. Jeżeli interesuje Was auto z Niemiec od prywatnego właściciela, tak jak w tym przypadku, to możecie się ze mną kontaktować. Zapraszam. Hej!